Andrea, thank you for your coming. I know that
It's a pleasure.
Dziękuję, trenerze, za przybycie do naszego studia.
now you start really busy days to the Olympic Games.
Wiem, że zaczyna trener naprawdę
Few days ago you came to Rzeszów for the final tournament for the Cup of Poland.
trudne dni. Zbliżają się przecież ważne spotkania.
Now in 1 hour less, I know you go to Politechnika to visit the training session of Politechnika Warszawska, but because it's our first official in studio meeting in the new year, so let me wish you all the best for you, for your friends, for your family.
Był pan na finałach Pucharu Polski, a teraz już za chwilę odwiedzi pan trening Politechniki Warszawskiej. Ale ponieważ to pierwsze nasze oficjalne spotkanie tutaj w studiu, wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku dla pana, pana przyjaciół, pana rodziny.
And I suppose, I guess, I know what is your dream, what is your hope for the new year, especially in the volleyball part of your life, of course.
Wiem, jakie są pana marzenia, nadzieje na ten najbliższy
It's the Olympic Games.
Yeah, it's like this. I think that I'm very lucky man, a lucky coach, because for me the third time that I take one Olympic Games.
rok. Myślę, że jestem szczęśliwym człowiekiem, szczęśliwym trenerem.
I have just taken one medal in Olympic of Sydney like a coach, but I would like to continue in this
Zakwalifikowaliśmy się teraz do igrzysk. Już jeden medal tych igrzysk mam na swoim koncie.
way, because really it's a great, great opportunity that we have with our national team. And of course, Olympic Games is Olympic Games, it's a dream of all the sportsmen, and for me it's really unbelievable.
Teraz mamy kolejną wspaniałą szansę przed naszą reprezentacją narodową, aby powtórzyć ten sukces.
I can't, when I think that we are on the Olympic Game, I look the other day that there is the tennis national team that stay in London with only Brazil, Russia and Poland.
Kiedy myślę o tym, że zakwalifikowaliśmy się na Igrzyska Olimpijskie
I say, okay, we have made really a good work.
jedynie z Rosją i Brazylią,
I'm very happy for our national team, for the Polish volleyball fans, because it's one unbelievable situation.
jestem z tego powodu szczęśliwy i dumny.
All the people in Poland love volleyball.
To niewiarygodna sytuacja również dla fanów.
And if I think that we are in London, only 12 teams in London, and we are in London, we can fight for the one medal.
Będzie tam tylko 12 zespołów.
I don't know what's happened, but we can fight.
Nie wiem, co tam się stanie, ale będziemy walczyć o jak najlepszą pozycję.
We'll be talking about the Olympic Games in few minutes, but I would like you to